Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Assassin's Creed Brotherhood. Okej. Tak jak już pewnie zauważyliście, na mapie znajduje się dokładnie w, na terenie strzeżonym, ponieważ niedaleko znajduje się, właściwie przede mną znajduje się wieża Borgiów. No i mamy wspomnienie, które się znajduje również na tym terenie. Tak więc e, zaczynajmy.
Ezio Auditore! Come in, come in! I'll kill you if you don't.
Bartolomeo.
Wait here. You have to meet my wife. Basilea! Basilea! Where is she?
Did you check behind the table?
Ah, here she is.
Lieta di conoscervi.
Charmed. Truly.
Now, we talk about war.
How goes the fight against the French?
Bene. My men are holding their own.
Machiavelli seemed to think things were more difficult.
You know Machiavelli.
Abbiamo bisogno del vostro aiuto!
Scusatemi. Throw me Bianca.
Ezio, let me get straight to the point. The fight is not going well. We have been attacked on both sides. Borgia on one, French on the other. But know this. The Borgia position is weak. If you can defeat them, we can concentrate our forces on the French front.
I think I know a way to help. Thank you for disclosing this to me, Madonna d'Alviano.
It is the least a wife can do to help her husband.
Okej, między młotem a kowadłem. Wyeliminuj kapitana Borgiów, dzięki czemu najemnicy zajmą się atakiem Francuzów. E, zabij tylko kapitana Borgiów, okej. No już go widzę, ten taki z mieczem, co tańczy. Tańczący z mieczem.
Someone stop the leader before he gets to the tower!
Okej, no już mamy wyeliminowanego kapitana Borgiów.
Niektórzy już to uciekli nawet. E, jego strażnicy, jego żołnierze, przez co najemnicy go gonią. Ich gonią raczej, sorry. Teraz pozostaje nam tylko spalić tą wieżę i oczywiście pewnie zastanawiacie się, jak do niej dotrzeć, bo otóż e, ja widzę tylko jedno takie, e, dwa przejścia. Dwa wejścia do tej wieży. Pierwsze to przez strażników, ale oczywiście jeżeli ich zabijecie, to będziecie mieli niepełną synchronizację. A dlaczego? A dlatego, że musicie zabić tylko kapitana Borgiów. Takie jest polecenie w tym wspomnieniu. Okej. No i jest oczywiście jedno takie wejście. Nie wiem, czy może niektórzy z was go to zauważyli, ale ja bynajmniej z tym wspomnieniem się trochę nieco mordowałem, mordowałem, ponieważ szukałem jeszcze jakiegoś takiego innego wejścia, które pozwoli mi właściwie dostać się do tej wieży, żeby ją spalić bez żadnej walki. A możemy zabić tylko kapitana Borgiów, przypominam. Otóż ono znajduje się właśnie tutaj, gdzie teraz wchodzę. Naprawdę trochę mi to zajęło. Okej. Teraz tylko tutaj. No i tak jak widzicie, strażników żeśmy ominęli. Są on, oni na szczęście odwróceni w inną stronę. Przy okazji sobie skrzynię opróżnię. Słój pijawek. Jeszcze tego mi brakowało. Okej, no i teraz spokojnie się wdrapać na wieżę nam pozostaje. Dobra. Okej, no i teraz od tej pory obszar nie jest strzeżony, przez co możemy się swobodnie poruszać po tym terytorium całym. Możemy również e, ulepszyć niektóre obiekty. I chyba odnowimy już zaraz e, gildię właśnie najemników, tych wojowników, właściwie to są wojownicy. Chociaż nie wiem, czy najemnicy, czy wojownicy, chyba na jedno wychodzi, jak tak. Dobra.
I swój rozgłos od razu nieco zmniejszę.
You ever pull that blade on anything not made of wood and
Dobra, teraz tylko do Bartolomeo trzeba będzie wrócić. No. Była niedawno wież-, to wieża Borgiów, teraz jest to wieża asasynów.
Ezio, we sent those luridi codardi running for the hills.
Yes, we did.
Now that the Pope's dogs have fled, I will be able to draw more men to the fight. But first I want to reinforce our barracks.
Who will take care of this?
I'm no good with these things. You are the educated one. You approve the plans.
Va bene. But in return, I need to know Cesare and Rodrigo's every move. Can your men keep track of them for me?
Of course.
Dobra, teraz z architektem oczywiście musimy porozmawiać na temat odbudowie gildii. Ulepsz.
D'accordo.
No. Teraz to już nieco lepiej wygląda.
Isn't she a thing of beauty?
Very impressive.
More men join us every day. It has become very competitive, which is just the way I like it. As you can see, this board shows the ranks of our top warriors. Prove your skills, and you will move up the list.
Shouldn't I already be at the top?
Chance fighting is downstairs.
If you're looking to show off, we also have fights. Now, if you'll excuse me, I've got money on this match. <laughs>
Hehehe.
Where is Bartolomeo?
At the fight downstairs.
He has such an aggressive view of the world. However, strategy is equally important. Take these carrier pigeons, for example. Each one sent from Machiavelli bears the name of an important Templar in Roma. Eliminate them, and you will have more of an impact than a battle ever could.
Thank you, Madonna. Can you ask Bartolomeo to come see me at Isola Tiberina with a report about Cesare and Rodrigo's whereabouts?
He will be there.
Okej, czyli że gildię wojowników żeśmy odnowili. Okej, czyli złodzieje odnowiona, gildia wojowników również jest odnowiona. No jest to procent synchronizacji, mamy na całe szczęście. Oczywiście na swojej drodze możemy też napotkać parę takich budynków, w którym brakuje w ogóle frakcji. Możemy, jeżeli podejdziemy do tego, do tej tabliczki, gdzie się znajdują one na drzwiach, nacis-, naciśniemy E. E, tysiąc dwieście, cholera jasna, no. No dobra, nieważne, no zresztą to jeszcze zrobię w tym odcinku chyba. Ale zauważyli, zauważcie, że parę wojowników się już pokazało w tym oto terenie, od kiedy żeśmy tą gildię odnowili. Chociaż kurczę, no fajnie byłoby, gdybym jeszcze ulepszył to. Chyba sobie okradnę paru ludzi, pozwolę sobie. No. No. O, tutaj mam taką dosyć sporą grupkę. Okej, jestem już blisko. Sumy tysiąc dwieście. No. No i już mam. Dobra, czyli że mamy tutaj medyka. Szkoda, że w tych okolicach nie mamy jeszcze innych sklepów, jak banku, kowala, czy tam może jeszcze, nie wiem, no. Warsztatu, krawca. Okej, no to tak jak mówiłem, podchodzimy, naciskamy literę E i mamy do wyboru e, budynek frakcji albo złodzieje, albo najemnicy, bądź kurtyzan. Kurtyzan jeszcze nie możemy, bo, ponieważ jej gildii, jej, jej burdelu nie odnowiliśmy i dlatego właśnie z tego powodu nie możemy wprowadzić tej oto frakcji. Tak więc ja tutaj bym polecał wam najemników. Okej. No i mamy ich coraz więcej tutaj oto pod ręką. Grupka wojowników, czy tam najemników, wszystko jedno, ja to bynajmniej na nich mówię wojownicy. Mamy już tutaj dwie grupki. No i trzecią tam. Okej. Przy okazji mamy również i tunel odnowiony. I cóż, no i co mogę jeszcze powiedzieć? To było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. I póki co to dziękuję wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się i cześć!